Cześć wszystkim, ja jestem Hiacynta, witam u mnie na kanale. E, jak jeszcze mnie znacie, no to siema, <laughs> miło mi was poznać. Dzisiaj czytamy Pismo Święte, tak jak codziennie. Jesteśmy teraz w serii Księgi Przysłów, jesteśmy na czwartym rozdziale, więc szybko się za to zabieramy, ale zanim się za to szybko zabierzemy, to szybko się pomodlimy. Pomodlimy się w taki sposób, jaki wam odpowiada. Jeśli jesteś osobą, która się modli w ten sposób, jeśli jesteś osobą, która się modli w ten sposób, jeśli jesteś osobą, która się po prostu schyla głowę, to w jakikolwiek, w jakikolwiek sposób, w jaki się modlisz, to możesz po prostu teraz się uchylić i zacząć modlić w ten sposób. A więc zaczynamy. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że mogę się tutaj znajdować. Dziękuję Ci za to, że jestem tutaj teraz. Dziękuję Ci, Panie Boże, za oddech, za słuch, za, za wzrok, za to wszystko, co Ty mi dajesz. Dziękuję Ci za to, że dzisiaj mnie obudziłeś i że dalej chcesz, żebym kontynuowała swoje życie i masz dla mnie jakiś plan. Boże, niech będzie Twój plan zawsze u mnie na pierwszym miejscu, a nie moja chciwość, nie coś, co ja pragnę. Boże, spraw, żeby moje serce się otworzyło na tyle, ile Ty potrzebujesz. Panie, proszę Cię, jak teraz będziemy czytać, to otwórz moje serce, otwórz moje uszy, otwórz moje rozumowanie na tyle, żebym zrozumiała to, co Ty chcesz mi przekazać. Panie Boże, dziękuję Ci za mojego psa, który teraz w tym momencie tutaj idzie i się chce przywitać ze wszystkimi. I Panie Boże, dziękuję Ci za to, że te osoby, które tutaj są, chcą po prostu kontynuować Ciebie poznawać i mieć z Tobą lepszą relację. Dziękuję Ci. In Jesus' name we pray. Amen. Cześć wszystkim. Jestem Luna, tak? Dzień dobry wszystkim, chciałam się przywitać. <laughs> E, tak, jak jeszcze nie wiecie, to ja jestem mamusią. Jestem super po prostu mamą. Staram się przynajmniej być do tego pięknego pieska, tak? Który przyszedł mi przypomnieć, że, że jest pora na to, żeby ją po prostu wymiziać. Ale Niuniuś, siadaj tutaj obok nas i będziesz razem z nami czytać. Jesteśmy w rozdziale czwartym, moi drodzy. Ja jestem w księdze, znaczy mam Pismo Święte U B G, więc u mnie jest to strona siedem jeden jeden. U Was to może być inna, ale otwórzcie po prostu na Księdze Przysłów rozdział czwarty i pierwszy werset zaczynamy. Jest napisane tak: Słuchajcie, synowie, pouczenia ojca i zważajcie na to, abyście poznali roztropność, czyli be alert. Pamiętajcie, uważajcie na to, co jest przekazane wam, nie tylko w piśmie, ale też od świata, bo nie zawsze to są dobre rzeczy.
dwadzieścia dwa jest napisane tak. Bo daję wam dobrą naukę, nie pouczajcie mego prawa. Trzy. Byłem bowiem synem mego ojca i miłym jednakiem w oczach mojej matki. On mnie uczył, mówiąc mi, niech twoje serce zachowa twoje słowa, strzeż moich przykazań, a będziesz żył. Jak zwykle zapomniałam wam przypomnieć, że ja seplenię i ja nie umiem czytać po polsku i tam nie było napisane twoje, tylko tam było napisane moje. <laughs> Czyli jeszcze raz poprawnie w czwórce jest napisane tak. On mnie nauczał, mówiąc mi, niech twoje serce zachowa moje słowa, strzeż moich przykazań, a będziesz żył. Czyli tu jest mowa o Bogu. Bóg nam dał przykazania, Bóg nam dał wskazówki na to, jak mamy po prostu żyć, jak mamy się kierować tym wszystkim, co nam dał i jak mamy wybrać dobro od zła i my się mamy po prostu e, tego trzymać, nie? To nie jest tak, że mamy przykazania tylko i wyłącznie na święta i że mamy przykazania tylko i wyłącznie na Wielkanoc, tylko my tam mamy przykazania codziennie. Codziennie mamy je sobie na sercu nakładać i mamy je pamiętać i mamy po prostu się nimi kierować. Lecimy dalej. Jest napisane tak. cztery. On mnie uczył i mówiąc mi, to już przeczytaliśmy, lecimy do piątki. <laughs> Jest napisane tak. Zdobywaj mądrość, udobywaj roztropność, nie zapominaj i nie odstępuj od słów moich ust. Sześć jest napisane tak. Nie opuszczaj jej jako mądrości, tutaj, dlatego jest napisane jej, a będzie cię strzegła, ukochaj ją, a zachowa cię. Zawsze, ale to zawsze po prostu kontynuuj szukać mądrości Bożej w tym, co się dzieje u ciebie codziennie w życiu. Po prostu módl się do Boga o to, żeby On ci dał mądrość na dane sytuacje, bo ciężko. Nie znasz odpowiedzi, nie wiesz, co masz zrobić, nie wiesz, co jest dobre. Szukaj Boga, rozmawiaj z Bogiem i proś Go o to, żeby On ci dał taką mądrość, żebyś wiedział, jak postępować w danej sytuacji. I nie opuszczaj jej, nie opuszczaj tej mądrości. Nie opuszczaj jej, bo ona naprawdę, jak ty ją będziesz strzegł, to ona cię zachowa. Bo tak będzie. Jak ty się będziesz kierował mądrością, będziesz szedł daną ścieżką, to ona po prostu odprowadzi cię od tego zła, które na ciebie czyha, bo jakbyś położył nogę gdzie indziej, to tak jak w tramwaju by ci się po prostu ta noga zamknęła i na jakiś czas była zamknięta, uwięziona, nie? W jakiś sposób by cię ograniczyła od błogosławieństw, które ma Bóg dla ciebie, czyli na przykład siedzenie w tramwaju. Zamiast siedzieć w tramwaju na siedzeniu, stałbyś z utkniętą nogą przez jeden przystanek i dopiero później by się otwarło i byś się nauczył, że jednak do tramwaju się nie wbiega na ostatnią minutę, nie? Albo w metrze. W Londynie nieraz były takie sytuacje w metrze, jak ja jechałam, że ktoś wbiegał na ostatnią sekundę, jak już było to takie Zamykały się drzwi i te drzwi czasami się zamykały na torbie czyjejś i kolejny przystanek dopiero się otworzyły i ta torba została, wiecie, wyciągnięta. Albo na jakiejś nodze, albo na parasolce, albo na ręce. Naprawdę bardzo różnie to było. Więc wy uważajcie, żeby iść odpowiednią drogą i żeby wam nie przycasnęło gdzieś waszej kończyny czy czegoś. Siedem jest napisane tak. Podstawą wszystkiego jest mądrość. Zdobywaj mądrość na cały swój majątek, zdobywaj roztropność. Osiem. Wywyższaj ją. Mądrość. Wywyższaj mądrość. Pamiętaj o tym, żeby naprawdę doceniać mądrość. A ona wywyższy ciebie. Rozsła... Ro... <laughs> Język polski jest naprawdę ciężki. I czytanie jego czasami mnie po prostu <laughs> rozwala. Rozsławi cię, gdy ją przyjmiesz. Dziewięć. Wdzięczną ozdobę włoży ci na głowę, obdarzy cię koroną chwały. Wiadomo, jak się jest osobą mądrym, to jednak są z tego bardzo, ale to bardzo duże pozytywy. Bo nie tylko jesteś osobą, która uczy się i chce wiedzieć więcej i faktycznie kieruje się rozsądkiem i kieruje się mądrością, no i z tym jednak coś idzie, nie? Że jednak nie podejmujesz głupich decyzji i nie błądzisz i nie wiadomo co robisz, tylko raczej idziesz ścieżką, która daje ci dużo błogosławieństw przez to, że rozumujesz i przez to, że jesteś mądry i przez to, że kierujesz się tym, co, co ci Bóg daje, nie? A nie masz takich wahań, że właściwie dobrze jest mieć wahania, ale nie chodzi o tutaj wahania pomiędzy dobrem i złem. Jak ty się wahasz, czy a czy ja dzisiaj zgrzeszę i będę się przyjaźnić z grzechem, czy na przykład zrobię dobrze i nie zaprzyjaźnię się z tym grzechem, no to taka mądrość to no różnie, nie? Każdy sobie może w sobie, w swoim sercu odpowiedzieć, ale kierujcie się Słowem Bożym i tym, jak wiecie, że coś jest dobre, to, to idźcie w tą stronę, a jak wiecie, że coś jest złe, to w drugą stronę, proste i logiczne. Dobra, lecimy dalej. Proszę pani, proszę pani, proszę pani, pani tutaj y, chyba za wygodnie, bo pani aż się na Biblii położyła. Pani za bardzo wygodnie, teraz Biblię położymy na pani. Jak ktoś się zastanawia, to właśnie się Luna po prostu położyła na moich kolanach. Ja wam pokażę, jak to <laughs> wygląda. Po prostu ona jest przekochana, przecudowna, musi być po prostu bliziutko wszędzie, tak? Musisz być bliziutko. Najwygodniej na panci, na jej kolankach, jak ona czyta Biblię, tak? Poczytamy ci też Biblię. I wszyscy też, też pewnie chcą e, razem z tobą poczytać Biblię, jakbyś mówiła nie po psiemu. Dobra, moi drodzy, zabłądziłam, gdzie my jesteśmy? dziesięć jest napisane tak. Słuchaj, synu mój, i przyjmij moje słowa, a pomnożą się lata twojego życia. Wiadomo, jak będziesz głupio czynił i nie wiadomo co, no to te twoje lata w życiu mogą się odejmować, bo na przykład będziesz podejmował decyzję, że będziesz jechał na motorze bez kasku. Albo podejmiesz taką decyzję, że zrobisz coś, co spowoduje, że no nie daj Boże, stracisz życie.
No. Bo to też takie głupie decyzje są, jak się przyjaźnimy z grzechem, to one są takie widoczne i wydają się takie super świetny pomysł i tak dalej, ale koniec końców yy, albo nam odbierają duszę, albo nam odbierają życie. Dobra, lecimy dalej. Jest napisane tak w jedenastym. Nauczyłem cię drogi mądrości, po ścieżkach prawości cię wiodłem. Gdy nimi pójdziesz, twoje kroki nie będą skrępowane, a jeśli pobiegniesz, nie potkniesz się. Fajna obietnica. Bardzo fajna obietnica. Jak się będziesz kierował mądrością, to ta mądrość faktycznie zadba o ciebie. trzynaście jest napisane tak. Trzymaj się karności, nie opuszczaj jej, strzeż jej, bo ona jest twoim życiem. czternaście. Nie chodź ścieżką niegodziwych i nie wchodź na drogę złych ludzi. Unikaj jej, nie chodź po niej, odwróć się od niej i omiń ją. szesnaście. Bo oni nie zasną, dopóki nie zrobią czegoś złego. Sen ich odleci, aż przywiodą kogoś do upadku. Są tacy ludzie. Są tacy ludzie, którzy będą ciebie po prostu próbowali złapać i dopóki ty czegoś złego razem z nimi nie zrobisz, to oni cię nie puszczą. Ale ty musisz tym osobom powiedzieć, idź sobie, daj mi spokój, ten grzech, ja się nie zaprzyjaźniam z tym grzechem, do widzenia. Wiem, że to jest ciężkie, ale to jest do zrobienia. siedemnaście jest napisane tak. Jedzą bowiem chleb nieprawości i piją wino przemocy. osiemnaście. Ale ścieżka sprawiedliwych jest jak jasne światło, które świeci coraz jaśniej aż do dnia doskonałego. Czyli jak ty kierujesz się Pismem Świętym i kierujesz się mądrością Bożą, to widzisz, ta twoja ścieżka jest jasna. Wiesz, co jest dobre. Wybierasz tą ścieżkę, mimo tego, że ona jest ciężką ścieżką, mimo tego, że jest taką ścieżką, w którą ledwo się mieścisz, bo jest tak dużo rzeczy, które musisz powiedzieć nie i tylko dwie, tak mało rzeczy, do których musisz powiedzieć tak, że, że ona jest taka dosyć wąska. Dosyć wąską jest, jest ścieżką, bo jest jasne, co jest grzechem, co jest nie. Wychodzenie z tą i z tą osobą pro- będzie prowadziło do grzechu, no to a z automatu nie. Siedzenie w domu i czytanie Biblii jest na tak, robienie tego jest na tak, tego i tamtego jest na tak, bo to prowadzi do dobra. Jak wy macie na przykład problem z tym, żeby podjąć decyzję, co jest dobre, co jest złe, zastanówcie się, czy to was prowadzi bliżej do Boga, czy to was oddala od Boga, bo jak to jest dobre, to będzie was prowadzić bliżej do Boga. Jeśli to jest złe, będzie was prowadzić dalej. Jak jesteście nowymi osobami, to to jest dla was nowe. Jeśli jesteście osobami, które mnie oglądają codziennie, to wiecie, że to już mówiłam nieraz. Ale to nie zmienia faktu, że tego nie będę dzwonić, nie będę mówić tak jak po prostu dzwony w kościele, nie będę tego przypominać. Tak jak moje bransoletki.
Ja wam będę po prostu o tym przypominać za każdym razem, bo to jest coś, co zapominamy, że grzech potrafi się pojawić w naszym życiu w bardzo taki ciekawy sposób i my myślimy, że to jest to i że to jest od Boga i tak dalej, ale to nas odsuwa od Boga powoli. I czasami jest jak takie złote jabłko, które po prostu wydaje się super piękne, a w środku to w ogóle jakieś robaki łażą i nie wiadomo co. Dobra, lecimy dalej. Jest napisane tak w dziewiętnastym. Droga niegodziwych jest jak ciemność, nie wiedzą, co mogą, o co mogą się potknąć. Jak wybierasz grzech, to nie wiesz, gdzie się to tak jakby pośle. Może trochę tu, trochę tego, może tu się stanie coś, może znowu będę mieć z tym problemy, może będę mieć z tym problemy. Nie wiesz, bo idziesz w ciemności, nie idziesz z Bogiem. Nie idziesz z Jego jasnością, która ci powie, nie rób tego, koniec, kropka, idź tutaj. Ja ciebie będę pilnować. Tak jakby wybierasz inną ścieżkę, więc wybierz tą jaśniejszą ścieżkę, nie? dwadzieścia jest napisane tak: synu mój, zważaj na moje słowa. Ku moim naukom nakłoń swe ucho. Czyli słuchaj tego, co ma Bóg do powiedzenia. Nie lekceważ tego, co Bóg ma do powiedzenia. Jak On ci mówi coś i z tyłu głowy ci dzwoni, że mm, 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 to chyba nie jest najlepszy pomysł, to tego nie lekceważ. To nie jest tak o. To się nie pojawiło tak o. To jest twój rozsądek, to jest twoja mądrość od Boga, która ci mówi uważaj. Uważaj, to nie jest dobre. Ten dzwoneczek z tyłu głowy, który ci mówi, że a ta decyzja może nie do końca. Te motylki w brzuchu, które myślisz, że są spoko i tak dalej, to też jest system twój, który zaczyna panikować w jakiś sposób i powoduje te motylki, które mówią mm, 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 coś jest nie tak, coś jest nie tak, coś mi nie pasuje. Bo odpowiednia osoba nie będzie powodować w tobie alarmów w twoim ciele, czy z tyłu głowy, czy w brzuchu, czy w sercu. Tylko odpowiednia osoba będzie spokój ci dawała, relaksację w twoim życiu. I ja zawsze jak dostawałam, że tak powiem, motylki w brzuchu od danej osoby, to myślałam, że to jest to. A później się dowiedziałam, że to był mój system nerwowy, który mi mówił: stara, uciekaj. <laughs> Ale nauczyłam się na swoich błędach i ja to tak rozumuję. dwadzieścia jeden jest napisane tak: niech nie schodzą ci z oczu, zachowaj je w głębi twojego serca. dwadzieścia dwa. Są bowiem życiem dla tych, którzy je znajdują i lekarstwem dla całego ich ciała. dwadzieścia trzy. Strzeż twojego serca z całą pilnością, bo z niego tryska życie. Pilnuj, co wprowadzasz w swoje ciało. Pilnuj, co twoje serce słucha, co twoje serce ogląda i czym twoje serce się kieruje. Bo to jest ważne dla duszy.
dwadzieścia cztery jest napisane tak. Odsuń od siebie przewrotność ust. Oddal od siebie złośliwe wargi. dwadzieścia pięć. Niech twoje oczy patrzą na wprost, a twoje powieki niech będą zwrócone przed siebie. Uważaj na ścieżkę twoich nóg, aby wszystkie twoje drogi były pełne. dwadzieścia siedem jest napisane tak. Nie zbaczaj ani na prawo, ani na lewo. Obróć twoją nogę od zła. Czyli, tak w skrócie, jak jesteś daną osobą i ta osoba powoduje do tego, że ty plotkujesz, no to albo powiedz tej osobie stop, albo przestań się z tą osobą po prostu spotykać, bo jeśli ona wywołuje w tobie złe rzeczy, jeśli ona sprowadza w tobie myślenie takie, że grzech jest okej, no to słabo. Jeśli twoje oczy po prostu gdzieś patrzą na lewo, na prawo, nie wiadomo gdzie, bo znajomi robią to i tamto i się zastanawiasz, czy to byś nie zrobił i czy tego byś nie zrobił, nie skupiaj się na tym. Skupiaj się na Bogu. Na pierwszym miejscu, prosto masz się patrzeć. A nie zastanawiać się, co było gdyby, albo co jest tam, co było kiedyś. dwadzieścia, dwadzieścia sześć. I uważaj, gdzie stawiasz swoje nogi. Uważaj, gdzie idziesz. Jak podejmujesz decyzję, to zastanów się, czy Bóg cię tam faktycznie prowadzi, czy coś innego. No i dwadzieścia siedem. Po prostu zwracaj uwagę na to, co jest dobre, a nie szukaj. Tak jakby widzisz, że coś jest dobre, ale masz jeszcze, a, jeszcze kilka opcji. Jak jest coś dobre, to będzie jasno i wyraźnie wiadome, że to jest ta ścieżka. Ciężka, może nie taka, jaką chcesz, ale, ale ta odpowiednia. Jeśli chodzi o notatki, bo mam ich tutaj dosyć sporo, to z notatek mam napisane, żeby trzymać po prostu swoje oczy na Bogu. Że zawsze go trzymać na pierwszym miejscu i on naprawdę mi będzie dużo po prostu pokazywał, żeby nie, nie kierować się tym, co ludzie mają do powiedzenia, jeśli te osoby faktycznie nie żyją z Bogiem. Bo są osoby, które mówią, że są chrześcijanami, ale nawet tego Christ nie mają w Christian. Nie, nie wiem, jak to się tłumaczy na język polski, ale yy, jak ktoś mówi, że jest chrześcijanem, a nawet tego nie widać, tak jakby od ludzi, którzy są chrześcijanami, widać faktycznie. Ci, te osoby, które stawiają Boga na pierwszym miejscu, wy będziecie czuć w ich obecności, że czuć Boga. Że czuć faktycznie, że żyją Słowem Bożym i żyją tą miłością Bożą. Więc nie kierujcie się i nie słuchajcie opinii ludzi, którzy są lukewarm albo którzy są niewierzący. Tak jakby możecie posłuchać ich opinii, żeby po prostu ich wysłuchać, ale nie kierujcie się tym, jeśli to jest przeciwko Słowu Bożemu. Dobra. Mam tu jeszcze napisane tak, żeby zawsze być po prostu uważnym i ostrożnym na to, co ktoś mówi i żeby zwracać uwagę na to, co Bóg mówi. I żeby po prostu kierować się tym, co Bóg ma dla mnie, bo to jest jak taka medycyna i to jest jak takie coś, co po prostu wyleczy wszystko. Naprawdę w moim życiu. Mentalnie, czy duchowo, czy zdrowotnie, jeśli chodzi o fizyczne rzeczy. I dwadzieścia cztery do dwudziestu siedmiu mam podkreślone, żeby po prostu szukać Boga we wszystkim. Zawsze. I to mi pomoże wybrać odpowiednią ścieżkę. Także moi drodzy, to był rozdział czwarty Przysłów. Dziękuję wam bardzo za dzisiaj. Mam nadzieję, że jakieś tam notatki porobiliście, że sami też zastanowiliście się nad wieloma rzeczami i zaczęli analizować Biblię tak jak ja. I co? Widzimy się jutro. Trzymajcie się ciepło. Miłego dnia. Widzimy się na ekranach tutaj takich wielkich. I co? E, miłego dnia. Dzięki za wszystko i mam nadzieję, że Bóg wam będzie błogosławił dzisiaj, jutro i już na zawsze. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.